Dobry wieczór, witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie na naszej konsekracji świecy, czyli na kolejnym rytuale vlogmasowym. Dzisiaj będziemy świecę opisywać i przyzywać światłość, by pomogła nam w stworzeniu ochronnej świecy. Ja mam przygotowane dwie świeczki, jedną, którą zapalimy jako ofiarę podczas tego rytuału, a druga jest właśnie tym narzędziem, które stwarzać będziemy z opisem adresu i imienia i daty urodzenia naszej, bo poprzez nasze ręce ta świeczka wychodzi. Witam Gabi, Mrówkę, Annę. Witam. No to co? Myślę, że możemy zaczynać, możemy czynić, możemy działać. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogni płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Gaja i Pan.
Zapalam tę świecę w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku. Wzbudźmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. W tej przestrzeni magia wszystko czyni gładko. Moi kochani, teraz przygotowujemy świecę do konsekracji, tak by było wiadomo, do kogo ona należy. Narzędziem zbrodni, czyli gwoździem, szpilką, czymś, co jest w stanie wyryć symbolicznie na świecy. Wypisujemy swoje imię i datę urodzenia. I jako że jest to świeca ochronna, również adres, który ma być bezpieczny. Tą świecę można zapalać potem w kryzysowych chwilach, w momentach, kiedy potrzebujemy ochrony i błogosławieństwa <clears throat> na sprawy, które dzieją się wokół nas, wokół naszego domu. Energia tej świecy ważna jest przez rok czasu, natomiast jeżeli ona nam się kończy, możemy oczywiście ten ogień przenosić na kolejne narzędzia, źródła i światła.
Odpalmy nasze świece na chwilę inwokacji. <clears throat> Weźcie swoją świecę w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w tych świecach płonie. Powtarzajcie wraz ze mną bezpieczne słowa mocy. Z pomocą czterech żywiołów zło nas już nie zaskoczy. Łaskawa bogini, stoję tej nocy przed Tobą, aby prosić Cię o zesłanie błogosławieństwa na to oto narzędzie ognia i światła. Wzywam Was, boginie, we wszystkich Waszych postaciach, abyście pobłogosławiły te świece, które zawsze dostarczą nam czystej i prawdziwej energii wszechświata, nigdy nikomu nie czyniąc szkody czy krzywdy, i przywołają Was powtórnie do swych malutkich płomieni. Wielki Boże, stoję tu przed tym ołtarzem i proszę o zesłanie Twojego błogosławieństwa na świece zgromadzone tej nocy w tym kręgu. Wzywam Cię do siebie we wszystkich Twoich postaciach, abyście pobłogosławili te narzędzia ognia i światła, zawsze dostarczające energii, która jest stała, prawdziwa i dobra. Niechaj te świece zawsze będą Wam miłe i przywołają Was powtórnie do swoich malutkich płomieni. Wielka Bogini we wszystkich Twoich postaciach, Ty, która zsyłasz na nas błogosławieństwa każdego dnia naszego życia. Dziękuję za przybycie i udzielenie błogosławieństwa tym świecom. Wielki Boże we wszystkich Twoich postaciach, strzeż nas tak, jak zapewniasz ochronę zgromadzonym tutaj świecom. Dziękuję Ci za zesłanie nam tej nocy Twojej energii. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny.
Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję na błogosławieństwo naszych magicznych świec, naszą energię kieruję. Pamiętajcie o zostawieniu łapek, a wytrwali już za chwilę, wytrwałych zapraszam na wieczór z wróżką. Jutro spotykamy się w kolejnym działaniu. Muszę moją ściągę tutaj wziąć i będziemy <clears throat> odcinać od klątw. Potrzebna jest duża świeca, 3 szpilki i czarny sznurek. Będziemy robić odcięcie i oczyszczenie. Buziaczkuję Was bardzo mocno i do zobaczenia za chwilę w kolejnym okienku.